Dzień dobry moi drodzy, witam Was w, wydaje mi się, już czwartym odcinku Sąsiadów. No i lecimy dalej z drugim sezonem. Mamy teraz prosiaka. Prosiaka? Nasz sąsiad sobie kupił małego prosiaka i trzyma go w klatce na korytarzu i mu regularnie przynosi jedzenie. Jego papuga ma też niezły apetyt i opycha się płatkami. Po takim wysiłku sąsiad zasługuje chyba na drzemkę. No tak, ale przecież jesteśmy jeszcze my. O, siedemdziesiąt procent prestiż, siedem minutek, siedem pułapek. Lecimy. Więc tak, trzeba sprankować świnkę. Ym, ptaszko. Jezus, jak ona jest smutna. Albo przerażona. No nie dziwię ci się, kochanie, ale jako słodziutka. Dobra, idziemy do szafki. Co on... O. Czy to ma znaczyć, że tam nic nie ma? Wow, nic nie ma. No to faktycznie nowość. Dobra. Lecimy tu. I tu też nic nie ma. Pineski możemy wziąć? Tak, pineski możemy wziąć. Yy, możemy iść teraz na górę, ale on długo śpi. Pewnie trzeba... Aha. Co tutaj? Skórka od banana. Yy, czekaj, czekaj, czekaj. Albo dobra, wyjdź. On teraz mhm, idzie po butelkę, żeby nakarmić prośka. Dobra. My sobie podejdziemy tu. Oczywiście cichutko na paluszkach. Woody, uważaj, bo tam jest ta papuga. Nie wiem, o co tu chodzi. Proszę tylko nie iść tędy. Super. Co tam wziąłeś? Pikantne chipsy. A to? Dobra, i co on tutaj... Uła. Dobra, idziemy na górę. Czy to jest nitrogliceryna? Jedno wstrząśnięcie i będzie boom. Gdzieś to będzie trzeba dodać. Dobra, co my tu mamy? Szafkę. Może tam coś będzie. Albo i nic nie będzie. Tutaj jest kluczyk. No tak, tylko że my ten klucz musimy wziąć jakoś później. Jak on będzie spał może. Okej, i tu wszystko. Kaktus. Jest strasznie kujący. Mhm. Czyli co, kaktusa można mu dać może gdzieś do łóżka czy coś? Nie wiem. Zobaczymy za chwilę. Dobra, idź spać, bym y, chciała ci wziąć klucz. Dobra, lecimy. Po cichu oczywiście.
Dobra, uciekaj. Jakbyś tak tylko mógł troszkę szybciej, byłoby wspaniale. Dobra, coś bym tutaj dodała, ale może, może pikantne chipsy?
E?
A, nic z tego. Okej, pineski pójdą do łóżka. Idź tutaj, mój drogi. I wejdźmy mu na górę i tam coś pokombinujmy jeszcze w takim razie. Eee, co tam można porobić? Damy sobie tu banana. Um, to może... O! Mamy to. Nitrogliceryna.
Uh-uh.
Nie.
Uh-uh.
Dobra. To jak nie... To nie. On teraz idzie nakarmić. Dobra, i naprawdę już nic tutaj... Dobra, ja się schowam na razie. Bo on chyba już idzie spać. Mhm, będziesz miał fajny sen. Mhm, dobra, lecimy na dół. Do tej kuchni, tutaj coś trzeba pokombinować. No uciekaj. Do lodówki jeszcze zajrzę. I to co to jest? Leć, leć, nie przejmuj się. A może do tego dodamy... A co to? Sos. Dobra, a my lecimy tu. A może do tego trzeba dać... Ty... No, no wiem, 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 że nie tu.
Uh-uh. Uh-uh.
Zaraz to zrobię. No, ale leć. Bo mamy jeszcze parę pomysłów. Aha, bo wypuśćmy świnkę. Właśnie, czemu ja nie wypuściłam świnki? <laughs> Dobra. Yy, I co tam? Idźmy na górę.
I lećmy tu. Może zdążymy. Bo ja bym dodała tutaj te płatki. Tak. To jest to. Idziemy tu. Po cichutku oczywiście. Aha, i obudziłam też ptaka. No trudno. Leć tu. Ja bym jeszcze spróbowała dodać...
Uh-uh. Uh-uh.
A, rozumiem. Musimy poczekać. No cóż, może zdążę. Dobra, popatrzymy sobie teraz, jak karmi papuszkę. Ale sąsiad, jak ty byś się sprężył, to ja bym była naprawdę w niebo wzięta. No i? <laughs> Co za murzyńska twarz. No dobra. Idziesz... Yy... Wiem, mój drogi, no nie możemy teraz nic zrobić. No może zdążę, a jak nie, to... To trudno, jeszcze raz będę to przechodzić. Dobra, jesteśmy gotowi. Leć. Dobrej nocki. I idziemy. Woody, szybciej. Dobra, może się uda. Kurczę, nie. Nie damy rady. No dobra. Nie będę na razie tego ponawiać, bo zrobię tak faktycznie, jak mówiłam e, ostatnio, że e, te odcinki, które mi poszły gorzej, przejdę raz jeszcze i się tak postaram naprawdę, e, no żeby było te dziewięćdziesiąt na przykład siedem procent. Dobra, a tym razem spróbujmy sobie jeszcze ten czas na grilla. E, świnka zniknęła. No tak, wiadomo. Dobra, grill się pali, opycha się jednym stekiem za drugim. Nie mogło zabraknąć butelki taniego wina. Dobra, sześć pułapek, siedemdziesiąt pięć procent już, ok. I siedem minut. Działamy. Okej, grill, widzę piwka, coś. Papuga jest, a świnki nie ma. Dobra, zobaczmy sobie. Przeszukujemy po kolei. O Jezu, jaka rzeźnia tutaj się odbyła. Pineski można wziąć. On idzie co? Pewnie po mięso. Idę zobaczyć, co jest w apteczce. No, co tam masz? Benzyna. Płyn na przyspieszony wzrost kwiatków może? Tak to trochę wygląda. Yy, dobra, mój drogi, co ty tutaj będziesz robił? Idziesz smażyć sobie.
Nie wiem, czy to coś możemy zrobić. Może... Może damy ci pineski. Dobra, wychodź szybko, bo on idzie chyba jeść. Tu masz skórkę od banana. I coś w lodówce. No, co tam masz? Ocet. Dobra. Leć, mój drogi, na dół. Ocet gdzieś trzeba będzie dolać. Okej, pije wino. Idzie. Uciekaj, uciekaj. Na styk. Dobra. A, czekaj, czekaj, tu może coś. I coś z gaśnicą. Możemy ją wziąć? Nie. Poplątać ją możemy. Dobra, on chyba tu idzie. Dobra, i tak. Myślę, że trzeba będzie podmienić. Benzynę dodamy jakoś może do grilla, potem coś z tą roślinką. No i dobra, i zobaczymy. Mhm. Patrzę, co tutaj jeszcze bym... Aha, i to bym musiała jakoś podmienić. No idź, bo ja, ja tu mam świetny plan. Okej, poszedł sobie. Więc tak, tutaj dodajemy to. O, skórkę od banana damy. No nie żartuj, że się nie da. I tutaj do tej roślinki... Nie? No. Dobra. I co my tu mamy? Dobra. Szybko się chowamy, bo sąsiad już idzie. Jeszcze mu podmienimy to. Dobra, i... Poczekajmy. <laughs> I spróbujmy tutaj podmienić. No nie będzie kombo, nie? O! Ptak nas usłyszał. Kurczę, zapomniałam, że muszę iść cicho. I nie zrobię kombo. A już myślałam, że mi się tak fajnie uda. No idź, idź. Na górę. Dobra. I obserwujemy, co tu mam, bo nie wiem, czy już wszystkie pułapki? Ojej. O matka. Po co on wie? A, po gaśnicę, okej. Tylko że y, chłopcze, masz ją troszeczkę poplątaną. Dobra, super.
<laughs> Okej. Zdenerwował się porządnie, mamy to. No i co dalej? Popsikaj sobie tą roślinkę, no. <laughs> Niech cię w nos żre. O nie, zabił ją. Ekstra. I zostaje jedna. Okej, czyli mamy już wszystko. I idź stąd. Tak na wszelki wypadek. Nas nie ma. Dobra. Boże, jak mi żal tej świnki. A była taka słodziutka. <laughs> Napij się, mój drogi. Kończymy tę zabawę. <laughs> Okej, dziewięćdziesiąt jeden procent. Spoko. E, to był fajny odcinek, no. Okej. Mhm, brązowy. Spoko. Jak przejdę wszystko, to postaram się wszystko przejść tak, e, żebym miała złoto. Mhm. O, będziemy już trzeci sezon zaczynać ekstra. dziesięć minut, wow, dobra. E, dziękuję ślicznie. E, bardzo proszę o lajki, subskrypcje, żeby ten kanał jakoś tam rósł w siłę. E, no a na dzisiaj to wszystko. Jeszcze raz dziękuję, miłego dnia, wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie i do usłyszenia niebawem. Dzięki.